Hej wszystkim, witajcie w nowym filmiku na moim kanale i w tym filmiku pokażę wam moją toaletkę. Pokażę wszystko, co tutaj mam na niej i w szufladzie, wszystkie moje kosmetyki, wszystko, bo nagrywałam room tour, to w nim nie pokazywałam wszystkiego dokładnie, tylko tak z wierzchu, a poza tym to ktoś chciał, żebym nagrała, to więc nagrywam. Tak wygląda z wierzchu. Jakby same biurko jest z Ikei. No a tutaj mam lustro, te lustro jest z Action. Po prostu jest zwykłe takie czarne. Lampki mam z Shein. Miałam też z Action, ale teraz już chyba nie robią albo coś, bo już dawno nie widziałam, to jest za... bo mi się popsuły w ogóle, to sobie zamówiłam z Sheina. Takie same, bardzo fajne one są. One są takie, że po prostu się przykleja. No i tutaj mam po prostu taką ozdobę, to jest od mojej siostry. Tutaj mam takiego... O, to jest taki ten, ten squish taki, jak to powiedzieć, taki gumowy z Action. Jeden taki, a tu po drugiej stronie mam króliczka też taki. No, jeszcze może zaświecę te lampki. Tutaj są trzy opcje. Normalny odcień, zimny i ciepły. Ja zazwyczaj na ciepłym mam. No i tak, jeszcze mam kosz. On też jest z Ikei. Worki mam takie różowe z Pepco. Teraz tak, po tej stronie mam taki organizer. On jest z Allegro. Nie za bardzo mi się podoba, jak tutaj jest poukładane, ale w sumie jakby no lepiej nie będzie. Tutaj mam balsam do ust. Ten jest z Rossmanna, ten jest z Primarka. Tu dalej mam płyn micelarny, on jest z Action. Tutaj mam balsam do ciała, też z Action. A tutaj antyperspirant z Rossmanna. Serum, witaminę C z Rossmanna. Tutaj mam wazelinę z Action. Tej nie używam, po prostu tak se leży, a tej, tej właśnie używam, ta jest Rosy Lips, ta różowa. No a tutaj mam, tutaj mam biżuterię, tutaj mam taki jeden kolczyk, coś jakby zakłada tu tak na ucho, ale boli mnie ucho od niego, to więc nie noszę. W ogóle to jakaś nitka jest. Guzik od spodni, bo mi <laughs> odpadł. I ten serduszko, o kurde, serduszko od mojego łańcuszka. I tutaj tak, tutaj większość jest rzeczy do ust. Mam taki błyszczyk, on jest z Biedronki, jest ok. Ten jest z Rossmanna, ten jest bardzo fajny, polecam. Później tutaj mam zamiennik Benetint. Tu pomadka, yy, tutaj też błyszczyk taki, też bardzo polecam, bardzo fajny. Ten z Action nie polecam, chyba najgorszy co tutaj mam. Yy, tutaj mam pomadkę z Maybelline, bardzo fajna. Tutaj jest rozświetlacz w jakby taki o, z Action, nie polecam.
Jezu. Y, tu jest taki błyszczyk z Essence. Tutaj mam dwa balsamy z Isany, ale ich nie używam. Tutaj mam taki błyszczyk z, z Biedronki, tego też nie używam. I taki błyszczyk z Essence go dostałam. I tutaj jeszcze mam żel z Action do włosów. I tak, przechodząc na drugą stronę, tutaj mam lusterko, ono jest z Rossmanna. Tu mam takie pudełko, ono jest z Pepco. Tutaj mam patyczki. Tutaj jest mój ususzony bukiet, który dostałam. Wazon nie wiem skąd jest. A nie, dobra, wiem, z Ikei. <laughs> I tutaj taka świeczka, też nie wiem skąd ona jest, bo ją dostałam. A i jeszcze krzesło, mogę wam powiedzieć zaraz, bo to też jest jakby część toaletki. Ona jest z Ikei. I czas na szufladę, chyba główną część. Tak wygląda. Wczoraj tu układałam, bo miałam już syf. Tak, więc jest ładnie poukładane. Zacznę od tej strony. Te organizery są z Action. One tutaj mają takie dziurki, bo miały jakby spód y, taki silikonowy, ale ja to ściągłam. Bo mnie wkurzało, bo strasznie się brudził i jakby nie podobało mi się to, więc ściągłam, bo można go było wyciągnąć po prostu. I tak, tutaj w pierwszej mam y, do włosów rzeczy, mam moją opaskę, ona jest Shein. Tutaj mam szczotkę, ona jest z tej firmy... Nawet tego nie spróbuję wypowiedzieć, bo nie wiem jak się mówi, ale bardzo fajna jest. Te trzy rzeczy, ten grzebień, to i to jest z Shein. Ten grzebień nie wiem skąd jest i ten jest chyba z Rossmanna, mi się wydaje. Nie wiem, nie używam ich. Tutaj mam, tak, pod tym jest takie te próbki. Tutaj mam tusze do rzęs. No ten jest ten Lash Sensational. A to jest Sky High, serum do rzęs, nie wiem skąd, znaczy z Rossmanna, a nie wiem z jakiej firmy. Tu jest tusz z Action taki, nie wiem, może z raz albo dwa go użyłam. W sumie nie wiem po co ja go kupiłam. A tutaj jeszcze mam żele do wybielania zębów z Allegro. Tutaj mam następny taki organizer i tutaj mam rzeczy do rzęs i rzęsy. One są z Shein, szczoteczki do brwi i rzęs. Mam nożyczki do paznokci, bo jak robię brwi, to jakby przycinam brwi tymi nożyczkami. Tutaj mam tą golarkę do brwi, do twarzy w ogóle. Pensetę. No i tutaj mam do przyklejania rzęs. Tutaj mam moje główne kosmetyki. Znaczy może to nie, bo tutaj to jest podkład Znam, wegański, nie polecam. Chyba najgorszy podkład, który kiedykolwiek miałam. Po prostu nie mam co z nim zrobić teraz, więc to tak leży. Tutaj mam mój korektor. Ja uważam, że jest bardzo fajny, ale widziałam na TikToku i ludzie mówili, że go nie lubią, to więc nie wiem, to zależy tak naprawdę od osoby. Tusz do rzęs taki, też bardzo fajny, on bardzo pogrubia i wydłuża rzęsy. Tylko że jedyny minus jest taki, że się kruszy. Tutaj mam bronzer w płynie, mi się już kończy, z N A M. Też bardzo fajny, polecam. To jest mój najukochańszy podkład, najlepszy podkład. On jest z N A M znowu. I tutaj macie, bo jakby są różne, co nie, takie to tutaj. I tutaj mam korektor taki, nie wiem w sumie, chyba Jakby ten mi się skończył i zamiast kupić znowu ten, to kupiłam ten, bo widziałam chyba w Biedronce był przeceniony albo coś i go kupiłam, no i sporo go zużyłam, ale stwierdziłam, że jednak mi się nie podoba. Bardzo dużo ludzi go poleca, a ja właśnie go nie lubię, to więc idąc dalej, tutaj mam takie trzy, cztery w sumie yy, małe organizery. Tutaj mam gumki do włosów, one są, chyba większość tu jest z Pepco. Tutaj mam spinki, te różowe dostałam, te kupiłam w Kiku. Te dostałam. Tutaj mam rzeczy do wybielania zębów. Następnie tutaj mam wszystkie moje konturówki i kredkę do brwi. Ta kredka fajna jest, z Bourjois Paris. Nie jest w moim w ogóle odcieniu ta kredka, ale i tak nią maluję, bo nie rzuca się tak w oczy, że, że nie jest w moim odcieniu. I resztę to są konturówki. Nie wiem, czy chcę wam mówić, skąd każda jest, bo na tą chwilę tylko tej używam. Ona jest z Primarka w odcieniu Toffee. No dobra, powiem wam. Ta jest taka czerwona. W sumie nie wiem, po co ją kupiłam, bo nie noszę czerwonego. Po prostu zobaczyłam na TikToku, jak jakaś dziewczyna właśnie miała taką czerwoną konturówkę i mi się spodobało i kupiłam, ale no ale gdzie ja wyjdę w czerwonym, co nie? I też za dużo za nią zapłaciłam. <laughs> Ona jest z A A w odcieniu zero jeden Red. Kurde, nie chcę się wyostrzyć, dobra. Tutaj mam taką z Essence, nie wiem jakim odcieniu. Ta jest z Lovely w odcieniu cztery. Ta jest z Elf, tej chyba jeszcze nie używałam, albo raz może użyłam. Yy, ją dostałam, nie wiem, ona jest, nie wiem, tu jest jakiś odcień? Aha, tutaj mam jeszcze tą do oczu kredkę czarną. Ona jest z Lovely i jakby jest ok, tylko już mi się kończy. Jest ok, ale się rozmazuje. Tutaj też mam kredkę do oczu, taką z Miss Sporty i ona jest wodoodporna. Kupiłam specjalnie ją dlatego, żeby się nie rozmazywała, ale i tak się rozmazuje. Ta jest z Lovely w odcieniu sześć i chyba to wszystko. I tu jeszcze mam temperówkę do tych wszystkich konturówek, jest bardzo uwalona. Tutaj mam spinkę, tu mam wsuwki i gumeczki. A i spinki. Tutaj mam wszystkie moje pędzle do pudru, puszek i gąbkę. Ten puszek jest z Shein, gąbka jest z Chińczyka. I tak, te pędzle, one są z Shein, a reszta pędzli są z Rossmanna, Chińczyka. Ten jest z jakiejś paletki. Chyba to tyle. Dobra, wracając tutaj, tutaj jeszcze mam y, taki organizer, tutaj mam y, też, co używam na co dzień kosmetyki. Mam zalotkę, ona jest z Rossmanna. Fajna ona jest. Y, tak, jak widzicie, jest bardzo brudna, bo podkręcam rzęsy po tym, jak je pomaluję. Później tutaj mam róż z A A. On jest w odcieniu zero trzy. Jest bardzo napigmentowany, tyle powiem, ale jest fajny. Tu mam rozświetlacz z A A, też jest bardzo fajny. I tu mam jeszcze puder z Wibo. Bardzo ładnie pachnie i też fajny jest. Tutaj z tyłu mam różne rzeczy. Mam żel do włosów, krem. W ogóle ten krem dostałam od koleżanki. Nie wiem, skąd on jest, nigdy go nie widziałam nigdzie, ale tak ładnie pachnie. Później mam mgiełkę z Soul, mgiełkę z ziai korzenną. Tu mam żelazko w sprayu z Action, też bardzo ładnie pachnie. Tutaj mam olejek do włosów z Gliss, nie, Schwarzkopf, sorry. <laughs> Tam z tyłu tym mam rzeczy do brwi. Tutaj mam mydełko z A A do brwi. Nie wiem, nie umiem się nim posługiwać. Też nie wiem w sumie po co je kupiłam, bo ja nie lubię, jak mi brwi przywierają do skóry, to więc... Tutaj mam Epiduo na trądzik, tutaj mam taki żel jakiś na trądzik i, i taką maść. No. A tam z tyłu jeszcze mam rozświetlacz, bronzer i puder, których nie używam. Tutaj mam mój ukochany krem z Nivea. Bardzo go lubię. Jest tani, nie jest tłusty, jest go dużo, szybko się nie kończy. Ostatni, to jest mój drugi, ostatni mi starczył na rok. Tutaj mam odżywkę z Garniera, bardzo fajna. Tutaj mam suchy szampon, nie wiem skąd go dostałam. Y, tutaj mam z Isany lakier do włosów. Tutaj mam termoochronę do włosów. Tutaj mam waciki. Tutaj ostatnia rzecz, mam piankę do włosów, której nie używam. Po prostu tak leży. I to wszystko. To więc tak wygląda moja toaletka. No, to więc to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał i widzimy się w następnym. Pa!